To jest Drakuś. Zwróćcie uwagę, jaki piękny jest mój przyjaciel Drakuś. Tylko tak, nie szczekamy, dobrze? Nie szczekamy, bo ciągle Jurka tym szczekaniem opieprzasz. Patrz uważnie. Bez słów. I spokój. Anemicznie do niego, żeby Amstaffa wyciszać. Amstaffa nie wolno pobudzać, bo będziesz miała psa wariata, rzucać piłek i tak dalej. Można, ale jak się go wyszkoli. Później możesz powiedzieć tak: Drakuś, usiądź na dupce. Dziękuję ci. Anemicznie. Wszystko jestem tak, jakbym tydzień nie spał, tak? Drakusiu, pójdziemy? No chodź, kochany, chodź, pójdziemy. Mój Drakuś kochany. Zauważyłaś, jak wszystko robię anemicznie? Drakuś, tu jestem. Super, Drakuś, usiądź na dupce. Pięknie, mój Drakusiu. Jestem spokojny, wyciszony, a nasze emocje wpływają na zachowanie naszego Amstaffa. Zauważ, te wszystkie Amstaffy, tak jak twój przyszedł do mnie na pierwszą lekcję, to był taki popierdolony. Dziub, dziub, ba, ba, wszystko. On by chciał zrobić pranie, od razu je wysuszyć i wyprasować. A my tonujemy i spokojnie do naszego kochanego piesku. Rozumiesz, bo jak ja bym zaczął teraz gadać takim głosem piszczącym i tak dalej, to go będę pobudzał, będzie skokał jak głupi. A jak ja mówię, Drakusiu, idziemy, chodź, super pieseczek. Tak, powoli, bo Jurka noga boli, wiesz. Tak, Jurek miał nogę złamaną, wiesz? Zakręć w prawo. Gdzie jesteś? Mój kochany Drakusiek, tak. Pięknie, pięknie, mój Drakuś, tak. Cudownie, noga Drakuś, pięknie. Bardzo cię kocham. A czemuś na mnie warczał, jak przyjechałeś na pierwszą lekcję, Pierunie? Usiądź na dupce. Dobrze, mój kochany. Szczeknął ani razu, tak? A później co robisz? Drako, biegaj, super pies. Widzisz? Spokój. On nie patrzy na te psy, co tu biegają. Ja jestem dla niego najważniejszym psem. Bo pies to jest zwierzę stadne i traktuje nasz Amstaff jak stado. Jemu nie trzeba mówić. Pe, siad! Okej. Czyli jak zmodulujesz, wtedy ci pies usiądzie. Po nim nie trzeba w ogóle podnosić tonu głosu przy Amstaffie. Ale jak my modulujemy tonem głosu, to pies rozumie, kiedy coś jest dobre, a kiedy coś jest złe, mój przyjacielu, tak? No, możesz wyłączyć.